Don't tell me to stop. Tell the rain not to drop. Tell the wind not to blow. 'Cause you said so. Tell the sun not to shine, not to get up this time. No, no. Let it fall by the way. But don't leave me where I lay down. Tell me love isn't true, it's just something that we do. Tell me everything I'm not, but please don't tell me to stop. Tell the leaves not to turn, but don't ever tell me I learn. No, no. Take the black off the crow, but don't tell me I have to go. Tell the bed not to lay like the open mouth of a grave, yeah. Not to stare up at me like I kept down on his knees. Tell me love isn't true, it's just something that we do.
Kolarzy, są zawodnicy.
Tell me everything I'm not, but don't ever tell me to stop. Don't you ever
Podążują, ta kolejność obowiązuje. Jest pilot wyścigu na tym motocyklu i cała finiszująca grupa, proszę Państwa, finisz z grupy o walce o 3 punkty na ostatniej. Kto zostanie zwycięzcą? Jest zawodnik SMS Toruń. On podniósł teren sportowego jako pierwszy. W górę rozprowadzony przez swoich kolegów z grupy. On został pierwszym zwycięzcą. Na pewno przejechał. Widzieliście Państwo, ale również i gest triumfu jego kolegów jadących w środku grupy. Pod lotnej premii. Trasy. Mówiłem o zasadach, jakie obowiązują.
Pokwicki Patryk, gratulujemy Ci serdecznie. Powiedz, jak wyglądały założenia na dzisiejszy etap? Czy to było wszystko przemyślane, czy ta wasza akcja likwidacji ucieczki tuż przed metą to było tak po prostu w ostatniej chwili zdecydowaliście, że idziecie, kontrolujecie, kontrujecie i Ty wygrywasz?
No tak, to było w ostatniej chwili dopiero. Założyliśmy z kolegą, z Dorianem Bartkiewiczem, że on pociągnie na jakieś 500 metrów do mety i rozprowadzi mnie w końcówce.
Udało się, wygrałeś. Co zamierzacie dalej?
No, będziemy walczyć o zwycięstwo w samym wyścigu.
Jeździsz doskonale na czas, potrafisz finiszować, ale jest wielu kolarzy takich, którzy również to potrafią. Czy uważasz, że to zwycięstwo, czy tą koszulkę lidera, którą jutro przed etapem do Wołczyna założysz, jesteś w stanie dowieźć do mety?
Na pewno będzie ciężko. Zawodnik, który był drugi, Andrzej Bartkiewicz, jeździ bardzo dobrze na czas i właśnie będzie ciężko na tym czwartym etapie. Utrzymać koszulkę.
Patryk, życzymy Ci wszystkiego dobrego, aby omijały Was kraksy, które dzisiaj tak często prześladowały peleton. Życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro, a my prosimy trójkę najlepszych kolarzy na podium. I prosimy pan Artur Tomala i pan Stanisław Belka, burmistrz Gorzowa Śląskiego i wicestarosta powiatu oleskiego. Prosimy. Andrzej Bartkiewicz drugie miejsce i trzecie Przemysław Kłopocki. Pan Artur Tomala wręcza przepiękny puchar.
I pan Stanisław Belka, kwiaty dla Patryka Pokwickiego. Brawa, wspaniały finisz, wspaniała walka. Zawodnik TKK Pacific SMS Toruń, trener Marcin Miętki, olimpijczyk z Sydney 2000. Numer 63 Andrzej Bartkiewicz, drugie miejsce, WLUKK Brzeg, Nysa Bustan, zawodnik, którego trenuje tata i Jacek Bartkiewicz. I trzecie miejsce zawodnik numer 21, jest to Przemysław Kłopocki, LZS Mazowsze i trenerem jest Bogdan Mańkowski. Brawa dla najlepszej trójki kolarzy.
Belka. Gościmy też tutaj byłego zawodnika, reprezentanta Polski i dawnego też ministra sportu Mieczysława Nowickiego. No przede wszystkim chciałem też również podziękować dyrektorowi tego wyścigu, panu Andrzejowi Bule, też i człowiekowi, który zawsze najwięcej się napracuje przy tym wyścigu, panu Mieczysławowi Gocłoniowi. To jest człowiek, który właściwie wszędzie jest i za wszystko odpowiada, za wszystko też i przygotowuje. No i przede wszystkim panu speakerowi za przedstawienie i umilenie nam tutaj tego dzisiejszego dnia. Także wszystkim serdecznie dziękuję. Również miejscowej jednostce i wszystkim, którzy dbali o bezpieczeństwo tego wyścigu. Dziękuję.
Witam Cię bardzo serdecznie. Jak tam samopoczucie po wygranej?
Samopoczucie było bardzo dobre. Wiadomo, że jeszcze 4 etapy przed nami. Trzeba zachowywać siły na dalszą część, szczególnie na jazdę indywidualną na czas.
Jak tutejsza droga? Czy była ciężka? Do jakiej byś zaliczył tę drogę?
Trasa była na pewno ciężka, szczególnie premia górska, gdzie peleton się bardzo rwał, powstawały liczne grupki. Były szanse na odjazd, niestety grupa łączyła się w końcówce. No i przyjechał cały peleton.
Jakie masz plany na przyszłość? Czy masz jakąś taktykę, którą chcesz wykorzystać tutaj na trasie?
Głównym celem sezonu są Mistrzostwa Polski w połowie lipca, które odbędą się w Darłowie i to jest moja priorytetowa impreza.
A powiedz mi, jak długo przygotowujesz się do takich imprez?
Akurat ten wyścig jedziemy, można powiedzieć, w formie roboczej, nie nastawiamy się jakoś bardzo, bo głównym właśnie celem są Mistrzostwa Polski.
No to czego Ci możemy jeszcze życzyć?
Mistrzostwa Polski.
Wszystkiego dobrego, na razie, miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Witam bardzo serdecznie. Artur Tomala, burmistrz Gorzowa Śląskiego. Jest mi niezmiernie miło, że po raz drugi mogę dzisiaj gościć wyścig grupy młodzieżowej kolarzy, 34 już raz, natomiast po raz drugi jest to w gminie Gorzów Śląski. No i tak się składa, że załapaliśmy się, można mówiąc żargonem, powiedzieć tutaj do tej imprezy, dlatego że mamy wspaniałe takie pagórkowate tereny i można było po raz pierwszy w tym wyścigu, czy teraz po raz drugi, zorganizować górską premię dla tych młodzieńców, którzy się tutaj ścigają. No i myślę, że to jest też najważniejsze, że taki element znalazł się w tym wyścigu, a ja się cieszę, że odbywa się to na ziemi gorzowskiej w gminie Gorzów Śląski i meta jest w tym małym, starym mieście.
Dzień dobry, Roland Fabianek, sekretarz miasta Gorzów Śląski. Wydaje mi się, że dzisiaj jesteśmy podczas bardzo fajnej imprezy, która drugi raz odbywa się na terenie naszej gminy, z szansą na to, że w latach następnych będzie coraz lepsza i wydaje mi się wymaga kontynuacji i wsparcia większego. Młodym uczestnikom życzymy sukcesów, żeby w zdrowiu wyrośli nam na mistrzów sportu. Dziękuję.
Witam serdecznie wszystkich na ziemi oleskiej. Stanisław Belka, wicestarosta oleski. Co prawda wyścig odbywa się na ziemi kluczborskiej, 34. wyścig juniorów młodszych, ale zahacza właśnie o nasz teren tutaj gminy Gorzów Śląski. Jest nam bardzo miło gościć wszystkich. Myślę, że jest to znakomita forma promocji, promocja sportu. Mam nadzieję, że ci pasjonaci, którzy zajmują się w Kluczborku, zajmują się w całym kraju sportem, również przeniosą, zaczną oddziaływać na nasze środowisko. My uczestniczymy w niewielkim stopniu, ponieważ, tak jak powiedziałem, Starostwo Powiatowe w Oleśnie funduje puchar dla najlepszego zawodnika drużyny zagranicznej. Płacimy również drobny wkład na utrzymanie jednej z drużyn. Myślę, że będziemy uczestniczyć również w następnych edycjach tego wyścigu kolarskiego i tym sposobem przyczynimy się do rozwoju sportu w naszym terenie.
Mieczysław Nowicki, dwukrotny medalista olimpijski i mistrz świata w przeszłości, obecnie dyrektor urzędu w mieście Łodzi, odpowiedzialny za sport.
Jak można podsumować dzisiejszy dzień?
No, wyścig rozpoczął się, pierwszy etap, wspaniała pogoda, frekwencja też nie najgorsza, ale z tego co słyszałem, nie mogłem obserwować, było dużo kraks, no ale niestety jest to wkalkulowane w uprawianie tej dyscypliny. Młodzi ludzie, żeby dorosnąć do wieku seniora, muszą tą szkołę życia kolarską przejść i niestety to, tak jak powiedziałem, nieładnie. Mogą rodzice być oburzeni, obrażeni, że ich dzieci będą gdzieś tam przewracać się, ale taki jest to sport. Uważam, że organizacja prawidłowa i wzorowa, tutaj słowa uznania i ukłony pod adresem pana Godzwona i całego towarzystwa, które przygotowuje tą imprezę już od lat, z roku na rok coraz bardziej perfekcyjnie. Można powiedzieć, że dojdą do takiej super perfekcji przy kolejnej edycji, ale zawsze ta poprzeczka coraz wyżej. Ja myślę, że samorządy tutaj się włączają, ich aktywność i pomoc finansowa, oczywiście w miarę potrzeb, które posiadają, są tym dodatkowym elementem środków, żeby ten budżet był taki, jaki być powinien.
Mieczysław Godzwon organizuje ten wyścig od lat 34. Z każdym następnym staramy się go zrobić lepiej. Czy się to udaje, to mogą to ocenić ci, którzy to obserwują. W każdym razie dokładamy wysiłku i tyle, na ile jest to tylko możliwe. Dziękując przy okazji wszystkim tym, którzy mi pomagają. Wiele sponsorów, wiele zakładów pracy na terenie Kluczborka, władze miejscowe. Nie mogę pominąć tych, gdzie jesteśmy tu w Gorzowie, burmistrz tego miasta, starosta powiatu oleskiego, do którego należy miasto Gorzów. Myślę, że impreza jest trudna do zorganizowania. Kolarska podobno uchodzi za jedną z drugich trudniejszych po wyścigach rajdowych. Ale musimy sobie radzić, trudności przed nami, musimy to pokonać. Tak bym to powiedział.
We're not great people, we're not dirty, we're not mean. We love everybody, but we do as we please. When the weather's fine, we go fishing or go sailing in the sea. We're always happy, life's for living, yeah, that's our philosophy. Sing along with us, dee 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 dee, da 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 da, yeah, we're happy, happy, da da da, dee da da dee da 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 da. Yeah. Da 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 da. All right, all right, all right. Da da da. All right.